Cześć, powitam Was jako Wojter, a dzisiaj pokażę Wam, jak zmontować filmy tak jak ja. Ja mam paczkę do montażu akurat, akurat tutaj użytą, ale takie efekty najprawdopodobniej znajdziecie w Clipchamp. Dacie sobie, dajecie sobie film po prostu, ale przed tym najpierw nauczę Was, jak zrobić nasze intro, totalnie nie wiedząc, jak robi się intro. Ja sobie wezmę takie Fire Fashion. I teraz robię sobie filtr, znaczy efekt. Teraz daję sobie zielony ekran i dodaję tekst. Zwykły tekst, po prostu. Tekst. Jakby dodaję tekst. Zrobię sobie taki zwykły, nie żaden tidal, po prostu taki tekst. Dodaję sobie tekst pod, na przykład, tylko trochę Wojter, bo nazywam się akurat Wojter. Zobaczmy sobie to teraz. Mamy Wojter, możemy sobie też dać w ogóle ten fire tak jakoś, dobra, ale dajemy sobie tak. Możemy sobie to tak skrócić, zrobić sobie to tak, ale ja dam sobie po prostu Wojter. Yy, zrobimy tak. Mamy ten tekst gotowy. Teraz musimy przesunąć sobie tą linię tu i złapać nasz tekst i skrócić go do początku intro. I teraz intro wyszło nam w taki sposób. Ale możemy jeszcze zrobić. Tak naprawdę jest dosyć trudno w tym, bo patrzcie. Ale teraz zobaczcie, że ja też czasem yy, pokażę wam właśnie, że jak ja montuję, to robię to, przepraszam, bo tutaj mi trochę słońce świeci, to ja po prostu sobie zrobię jedną rzecz. I ja wam jeszcze opowiem trochę o tym, że jak ja montuję, to ja używam paczki do montażu, dlatego to wychodzi tak po prostu ładnie czasem. Bo właśnie to jest z paczki do montażu, ale dobra. Twoje multimedia. Dodajemy sobie potem film. Ja sobie dodam akurat taki standard, standardowy po prostu film, jak na przykład dajmy na to yy, taki. Dodam.
Siemanko, ja jestem Wojtek, dzisiaj gramy sobie w Road Street, czyli coś podobnego do G T A.
Akurat Road Street.
Dobra, wow.
Sprawdzam sobie. Długi jest dosyć ten film. Ale zobaczcie, że z intrem wyjdzie mi to ładnie.
Siemanko, ja jestem Wojtek, dzisiaj gramy sobie w Road Street.
I jeżeli chcecie zrobić sobie dokładnie taki sam efekt subskrypcji jak ja, wejdźcie sobie w, akurat tam, gdzie macie zapisane i wybierzcie jakąkolwiek subskrypcję, znak subskrypcji, na przykład like button możecie sobie też wziąć. Ja akurat wezmę like button green screen i taki like button. Nie wiem, czy wam mówiłem już, jak takie green screeny wycinać.
Czyli coś podobnego do...
Po prostu dajecie sobie w efekty, dajecie sobie zielony ekran, klikacie po prostu. Przenosicie sobie to tu, możecie sobie to zmniejszać, powiększać. Tak mniej więcej to zadziała. Dam tego lajka dosyć dużego, żeby po prostu go każdy widział. Jeszcze może nawet większego. Dobra, jakiś taki. I po prostu puszczę film.
Czyli coś podobnego do G T A.
I taki like już jest po prostu nie do przegapienia. Jeżeli chcemy, żeby był jakiś po prostu funny moment, czyli taki jakby naprawdę, yy, żeby coś było śmiesz-, śmiesznego w tym, to po prostu możemy sobie dać jakiś taki o, ale ja dam przerywnik dwa. Fade. Tak się nazywa. Taki przerywnik dam w momencie, w którym będę już przechodził do naszej gry. Czyli u mnie to będzie... Chwilę. Musimy sobie to trochę skrócić. Chwilę. Tu dam przery-, przerywnik Fade. I nawet to ładnie wygląda, ale tu pamiętajcie, że po prostu możemy sobie zrobić jakikolwiek efekt chcemy, bo to po prostu nie jest, yy, nie jest, yy, green screen. I ja sobie akurat, yy, nie dam żadnego efektu, po prostu tak.
Dobra, wow.
I tu też trochę ten kaszel jest taki podwyższony, dlatego że po prostu dałem to fade i jakbym sobie dał tu wyciszenie, to to fade. I razem taki film wyszedł tak. Po prostu jeżeli już umiecie wycinać green screen, to jesteście już w połowie tak naprawdę drogi.
Siemanko, ja jestem Wojtek, dzisiaj gramy sobie w Road Street, czyli coś podobnego do G T A.
O dobra.
Dobra, wow.
I teraz y, możecie dać sobie y, znowu importuj multimedia, ale zanim trzeba dać właśnie importuj multimedia i zobaczyć się sobie, czy macie jakąś, jakąkolwiek po prostu mm, muzykę do tego. Ja akurat najpierw dam sobie subiczkę, żebyście zostawili subika na kanale i też mam nadzieję, że go zostawicie.
No, mocno jest tak.
Ale, ale, zielony ekran.
Mocna, mocna. Yy, najpierw sprawdzamy.
Bo tu tak naprawdę to powinno no jakby być green screen, ale jakby nie jest green screen, bo to jest black screen.
No, mocno jest ta gra, mocna, mocna.
Ale i tak damy sobie po prostu bez y, green screen.
Yy, najpierw sprawdzamy,
Damy sobie tu. I teraz musimy sobie wyszukać jakiekolwiek dźwięki. Ja sobie akurat, akurat mam zapisane trochę tych dźwięków tutaj. Mam na przykład My Long Story Boy. To też jest dźwięk, ale też green screen. Ale mogę sobie dać po prostu muzykę taką, jaką chcę, czyli po prostu taką. A, dobra, nie, to nie jest muzyczka, przepraszam was za to. Ale ja tak naprawdę z tej paczki mam dużo bardzo, typu, właśnie, wiecie, muzyk, po prostu takich rzeczy, ale dobra. Mm. Poszukajmy sobie tego. Też muszę trochę tego szukać, bo tak naprawdę jest dwa we chwilę. Ten kraj. Chwileczkę. Dobra, bo ja nie wiem, czy ja to znajdę. Ale po prostu jakby dajecie sobie jakąś muzykę. Jak już dacie sobie muzykę, to jeżeli pasuje, to po prostu, po prostu dajcie sobie anime zoom green screen.
ile kosztuje prywa serwer. Jest mi to potrzebna informacja, bardzo potrzebna. pięćset złotych! Dzisiaj pięćset robuxów. Uuu.
E, no, tak ja właśnie montuję filmy i nara.